Słuchajcie, Chińczycy pokazują, że luksus wcale nie musi kosztować majątku. I to jest najpiękniejsze w chińskich samochodach. Tu mamy, słuchajcie, Denzę D dziewięć, czyli samochód, który luksusem rozwala wszystkie Mercedesy E Q E, z B M W X siedem, Audi Q osiem i wszystkie takie inne samochody, a jednocześnie kosztuje, no już na gotowo w Polsce trzysta tysięcy złotych. I zobaczcie, co on ma. Tu jest dwulitrowa benzyna, plus trzy silniki elektryczne, plus bateria na sto pięćdziesiąt kilometrów, łącznie dziewięćset koni mechanicznych, cztery sekundy do setki i full komplet wyposażenia, łącznie z elektrycznymi progami, elektrycznymi drzwiami, masażami w fotelach, lodówką, słuchajcie, i naprawdę wszystkim, co może tylko sobie wyobrazić luksusowy samochód. Wszystkie materiały są przepiękne, miękkie, mięciutkie, przyjemne w dotyku, fotele, tak jak mówiłem, z masażami, ze wszystkimi takimi funkcjami. Jeżeli chodzi o tył, to mamy tutaj kapitańskie fotele, które zapewniają kapitalny komfort. Dwa stoliki do laptopa. Tu jest wysuwany ekran z konsoli, znaczy z dachu, który możemy sobie oglądać telewizję. Tu są dodatkowe lusterka, jakby ktoś potrzebował. No i jest oczywiście też trzeci rząd siedzeń, który wcale nie jest jakoś specjalnie niewygodny. On jest teraz pochylony do, do przodu, także nie patrzcie na to, że tak powiem. Jeżeli chodzi o liczbę miejsca. No i co? Nie wiem, czy widzicie, co tu się dzieje. Pokażę wam na przebitkach, o co chodzi, ale to auto, słuchajcie, potrafi się kręcić w miejscu. No i bagażnik. Tak wygląda przy trzech rzędach siedzeń. Oczywiście można je całkowicie złożyć. Czekajcie. A, trzeba trzymać niestety przycisk. Składanie odbywa się elektrycznie, no bo kurczę, no to jest luksusowy samochód. Tu się nic nie dzieje ręcznie, nie? Także naprawdę, jeśli o to chodzi, zobaczcie, nawet ten uchwycik do bagażnika jest wykonany ładnie. Tu jest ładowarka i zestaw do naprawy opon. No i co mam, co wam mam powiedzieć? To jest po prostu petarda. To jest tak luksusowy samochód i kosztuje, tak jak powiedziałem, no trzysta tysięcy złotych. Kurczę, za takie auto, no gdybyście poszli do salonu jakiejkolwiek europejskiej marki, to powyżej, poniżej miliona za taki samochód absolutnie nie da rady.